Pan był premierem, to po ile byłaby benzyna? Ja powiedziałem po 5,19. I mogę to dzisiaj powtórzyć. Znaczy, tak, dzisiaj benzyna byłaby po 5,19.
Ty zapluty kłamco, ty dziadu pierdolony, wypierdalaj mi stąd, chuju jebany, kurwa. Żebym cię tu więcej, kurwa, nie widziała! I chuj jebany ciśnienie podniósł. Ile można słuchać tego pierdolenia? Kurwysyn, ty chuju, ty! Co się, kurwa, gapisz? Myślisz, że jest 40 milionów pajaców? Kurwysyn jeden.